Kwestia dosyć ważna, która często poruszana jest przez mieszkańców. Otóż przed wyborami wszyscy kandydaci są zawsze dla ludzi, są dostępni i normalnie każdy wychodzi, można powiedzieć, w pewnym sensie z ulotką z lodówki. Proszę powiedzieć, czy planuje Pan spotkania <clears throat> przepraszam, z mieszkańcami po objęciu stanowiska burmistrza miasta? Jeśli tak, w jakiej formie i z jaką częstotliwością?
Niestety ma Pan rację, mają Państwo rację, tak jest. Natomiast ja nazywam się Kowal Sławomir i ja w swojej pracy dla mieszkańców miasta Żagań, gdzie byłem burmistrzem, pokazałem, że spotykałem się z mieszkańcami i te spotkania wyglądały co 3, co 6 miesięcy na dzielnicach miasta, w obiektach miejskich. Najczęściej były to szkoły. Dzisiaj deklaruję, że nie tylko w trakcie kampanii wychodzę do mieszkańców i się z nimi spotykam, bo tak jest i zapraszam na te spotkania. Informujemy na naszym Facebooku o terminach, ale przynajmniej raz na pół roku na każdej dzielnicy będą spotkania, tak jak były w poprzednich latach, gdzie pracowałem dla Państwa.
Panie Sławku, czy żona w Radzie Miejskiej to dobre rozwiązanie? Co będzie, jeśli nie zgodzicie się w jakiejś kwestii? Ciche dni w domu?
<laughs> No, Adrianka ambicjonalnie i to, co widzi, co się dzieje w naszym mieście, a przede wszystkim to, co się dzieje ze zwierzętami, bo przecież jest przyrodnikiem i biologiem z wykształcenia, no, podjęła sobie za cel no, pomocy, wspierania wszystkich osób, które są zaangażowane w ochronę środowiska, w ochronę zwierząt, praw zwierząt i uparła się i chce kandydować do rady. No cóż, ja mogę. Natomiast czy będą ciche dni? Nie, no my jesteśmy takim włoskim małżeństwem i mówimy dosyć do siebie to, co ślina na język przyniesie i tak będzie, i tak będzie. Natomiast wierzę w to, że będzie radną miasta Żagań, bo należy jej się to. Jest nauczycielem dobrym, znanym w największej żagańskiej szkole i jej obecność w Radzie Miasta Żagań na pewno wniesie dobry, pozytywny powiew dla miasta.
Panie Sławku, czy uważa Pan, że Straż Miejska jest niezbędna w Żaganiu? Są miasta, które zrezygnowały z niej na poczet oszczędności i przerzucenia środków na inne potrzeby miasta.
Szanowni Państwo, Na pewno Straż Miejska wymaga reorganizacji, bo to jest widoczne. To każdy z nas, mieszkańców, o tym mówi, to widzi, do mnie napływają takie sygnały. Natomiast muszę się zapoznać, co teraz jest, ilu tych strażników miejskich jest, jaki mają zakres obowiązków, czym się zajmują, bo samo jeżdżenie wokół miasta samochodem na koszt podatnika nie wystarczy.
Panie Sławku, jesteśmy z rocznika, który jeszcze pamięta zielony dowód. W tym dowodzie <laughs> było wpisywane miejsce urodzenia. I to pytanie dotyczy właśnie tego, czy jeszcze kiedyś pojawi się wpis, oczywiście w cudzysłowie, w dowodzie osobistym urodziny w Żaganiu. Czyli wprost, jaką pan ma koncepcję na rozwój żagańskiego szpitala?
Oj, masakra. Ten spadek liczby mieszkańców, który widzimy, widzę i to jest zatrważający, aż dziw bierze, że przez te 11 lat nic nie zrobiono, a są tacy kandydaci, którzy mówią tylko młodzież i my dla was i tak dalej, a nie zrobili, nie robią nic. Szanowni Państwo, to nie jest tak, że jeżeli szpital jest powiatowy, to miasto nic nie ma do tego, bo ma bardzo dużo, bo jest w mieście. I ja bardzo się cieszę, że komenda 105 szpitala w Żarach, pod którą podlega Żagański Szpital, chce rozmawiać i chce ze mną rozmawiać. Mamy pomysł na to, żeby ten szpital był faktycznie szpitalem, a nie tylko izbą przyjęć, tak, bo tak dzisiaj jest de facto, żeby spełniał rolę szpitala potrzebnego dla mieszkańców miasta Żagań, no powiatu żagańskiego. Jest nawiązana współpraca z Uniwersytetem Zielonogórskim, z Wydziałem Medycznym, ze Szpitalem Uniwersyteckim. Młodzi lekarze, z którymi już rozmawiałem, a z którymi współpracowałem w Sejmiku Województwa Lubuskiego, bo miałem przyjemność uczestniczyć w otwarciu kierunku medycznego na Uniwersytecie Zielonogórskim, z czego jestem dumny, żeby tych lekarzy nie tylko zatrzymywać w Zielonej Górze czy w Gorzowie, czy też w Nowej Soli, ale oni chcą tak naprawdę pracować również w Żaganiu, w Żarach, w Szprotawie i to musimy wykorzystać. To musimy wykorzystać. Pomysł na to jest. Mam również pomysł na specjalny program dla młodych ludzi, którzy zacumują, tak to nazwijmy, w naszym porcie, w porcie Żagań. Bo dzisiaj świat jest tak rozwinięty i technologicznie, i drogowo, że sam dojeżdżam wielokrotnie do Wrocławia, czy też do Poznania, a mieszkam cały czas w Żaganiu, to jest moje miasto. I ten program wierzę, że także przyniesie to słowo urodzony w Żaganiu dla ich dzieci.
I ja osobiście tego panu życzę, ponieważ mój syn urodził się niestety w Sulechowie.
Jeden z punktów programowych, który udało mi się wyłuskać, mówi o darmowej komunikacji miejskiej. Wiadomo, że za darmo nie ma niczego tak naprawdę. Kto zatem poniesie koszty kursów MZK i skąd pojawią się na to środki?
Szanowni Państwo, to co się dzieje w Żaganiu przez 11 lat, to też skłoniło mnie do kandydowania na burmistrza miasta Żagań. Gdyby było dobrze, nie kandydowałbym. Gdyby nie było ludzi, którzy zgromadzili się wokół mnie i zachęcali do tego, dlatego tutaj jestem. To nie jest tak, że nie ma pieniędzy. Te pieniądze są, tylko trzeba je umiejętnie dysponować. Nigdy nie było pieniędzy. Jak byłem burmistrzem, to miasto było jeszcze biedniejsze, a udało nam się przeforsować wielomilionowe inwestycje przy pomocy różnych środków zewnętrznych, nie tylko z Unii Europejskiej, ale jedynym naszym dochodem nie był wzrost podatków, jak teraz jest. Przecież to są maksymalne podatki w biednym mieście Żagań. To jest tragedia. To jest w ogóle, to woła o pomstę do nieba. Nie? Ja tak naprawdę jako ekonomista, bankowiec boję się, co tam w tym budżecie jest, ale damy radę. Tak, Miejski Zakład Komunikacyjny w Żaganiu wymaga dofinansowania. Przecież jaki ten tabor jest, to widzimy. Praca, jaką wykonuje zarząd w Miejskim Zakładzie Komunikacyjnym, naprawdę ja się kłaniam, to jest wysoka półka, mając na uwadze to, co się dzieje w tle w tym naszym mieście i to, jaką pomoc jest z Urzędu Miasta. Ale przede wszystkim musi wrócić moda na transport lokalny. Ten zakład jest bardzo potrzebny, bo rozwój Żagania to komunikacja, bo przecież ludzie muszą dojechać do pracy. Bo rozwój Żagania czy terenów ościennych to też komunikacja, tak? Musi być dobre te połączenia. W dobie tego, że nasze województwo lubuskie, no, w PKP, linie kolejowe musimy jeszcze poczekać, aż będą na wysokim poziomie, to jedyne, co nam pozostaje, to transport miejski na wysokim poziomie i to też jest taki cel. Ja powiem także z rozmów z mieszkańcami, ale z rozmów w spółce MZK pojawia się również bardzo ciekawa inwestycja, już dzisiaj ją akceptuję, obiecuję i uważam, że jest bardzo potrzebna. Przeniesienie Miejskiego Zakładu Komunikacyjnego na strefę przemysłową, a w miejsce obecnego zakładu, gdzie się mieści MZK, stworzenie działek budowlanych, których w Żaganiu brakuje. A na nowym miejscu nowy zakład Rozwój technologiczny, więc strefy ładowania do autobusu. To muszą być małe autobusy elektryczne w większości, które będą nami dowoziły naszych mieszkańców. Odciążenie ruchu w centrum miasta. Przecież to jest miasto zabytkowe, konserwatorskie. Co się dzieje pod tymi drogami? Przecież wielu z Państwa wie, co tam są. Tam są korytarze. Za chwilę, przy takim obciążeniu, jaki jest od tych kilku lat, przy fatalnej organizacji ruchu, możemy nie wjechać do tego centrum, a nie o to nam chyba tutaj chodzi. Więc jeżeli będzie to transport dostosowany do potrzeb naszych mieszkańców, będzie darmowy, to zostawimy te samochody nasze i będziemy albo spacerować, bo to nie jest duże miasto, albo wchodzić w dogodne połączenie naszymi autobusami MZK.
Reasumując, wnioski z pańskiej wypowiedzi można wyciągnąć takie, że miasto ma postawić na ekologię, co da pozyskanie taniej energii i w ten sposób można byłoby rozumieć, że przejazdy będą tańsze bądź też darmowe. Dobrze to zinterpretowałem?
Transport publiczny w rejonie miasta, darmowy przede wszystkim. Inwestycje w nowy zakład MZK, inwestycje w nowy tabor, przede wszystkim elektryczny i hybrydowy naszych autobusów. Kto za to zapłaci? Miasto za to zapłaci. My wszyscy, ja i Państwo płacimy podatki w tym mieście i to są pieniądze na rozwój. Ma się żyć wygodnie dla nas wszystkich. Mamy być dumni z naszego miasta, a nie ma być nam wstyd. Dzisiaj nam wszystkim, wam mi jest wstyd za Żagań. Tego wstydu ma nie być. Mamy być dumni.
Często w kampaniach przedwyborczych, czy też już samych wyborczych mówi się o tym, że należy ściągnąć wielkich inwestorów, to pomoże rozbudować miasta, bo będziemy mieli duże podatki. Ale proszę powiedzieć mi, panie Sławku, gdy magistrat w założeniu będzie znowu pod pańskim kierownictwem, jak ten nasz Urząd Miasta może otworzyć się na potrzeby małych i średnich przedsiębiorców, tak aby oni się rozwinęli i dali miejsca pracy mieszkańcom Żagania?
Tak, szanowni Państwo, jak w 2002 roku, gdzie miałem 29 lat, zostałem burmistrzem jako bankowiec, Żagań był na stopie bezrobocia blisko 40%. Była jedna wielka tragedia gospodarcza, wiele upadłości. Ale rzeczą najważniejszą było, jest i musi być, że lokalny przedsiębiorca jest najważniejszy. To oni są tutaj, to oni nie wyjadą stąd, jak to w wielu miejscach jest, że dostanie ulgę, wykorzysta i go nie ma i się przenosi. Także Wielu lokalnych przedsiębiorców wie, że może na mnie liczyć. Wielu lokalnych przedsiębiorców i ci lokalni, oni nie wykorzystują swoich tam niepowodzeń, tylko oni przychodzą i zawsze przychodzili, jak naprawdę mają taką potrzebę. Natomiast co do lokowania inwestycji, dzisiaj przemysł jest technologicznie rozwinięty, rozwijający się. Tych miejsc pracy dużych dużo będzie mniej. Roboty zastępują i różne rozwiązania technologiczne i każdy przedsiębiorca jest ważny. Ja bardzo się cieszę, że udało mi się do Żagania ściągnąć z innych miejscowości naszych przedsiębiorców, jak choćby przedsiębiorstwo Adam pana Kosmali, nieżyjącego już, ale to rodzina pracuje i przejmowała spółkę. Przecież oni inwestowali w zupełnie innym miejscu, nie w Żaganiu i kilka innych firm. I z tego jestem dumny, że tutaj się rozwijają. Lokalni przedsiębiorcy, jeszcze raz powtórzę, są najważniejsi. Co zrobić, żeby się rozwijali? Muszą czuć, że mają urząd i urzędników za sobą, a nie, że urzędnicy się zamykają i żądają tylko papierów od nich. Bo to nie chodzi o to, że przedsiębiorca lokalny przychodzi, marudzi po jakąś ulgę, tylko on przychodzi, informuje, że potrzebuje pomocy, a my urzędnicy, czy też wy urzędnicy, pracujecie dzięki temu, że ten przedsiębiorca jest i daje pracę. Także najfajniejsi przedsiębiorcy, tak podsumowując, to są przedsiębiorcy tworzący do tych 50 miejsc pracy i niech będzie ich jak najwięcej. To jest takie bezpieczeństwo gospodarcze.
Czy ma Pan jakieś plany związane z terenem po Zameksie? Wiadomym jest, że obecnie jest on w rękach prywatnych. No niemniej jednak ten teren wygląda tak, jak wygląda i stanowi zagrożenie.
Temat jest mi nieobcy, bo już ja rozpocząłem z tym właśnie prywatnym inwestorem rozmowy na uaktywnienie tych terenów na tak potrzebne tereny mieszkaniowe i jest zapotrzebowanie na mieszkanie właśnie nad wodą, bo widzimy to w innych miastach, jak te tereny są aktywne i inwestor jest na to otwarty, natomiast problem komunikacyjny tam jest, dotarcia przez ten mały, wąski most. Wiem, że dzisiaj odbywają się, bo sam uczestniczyłem kilka tygodni temu w rozmowie z zainteresowanym przedsiębiorcą, którego skierowałem do tego właściciela właśnie pod ten cel i myślę, że są duże przesłanki do tego, że się panowie dogadają, a ja pomogę, wesprę, bo to jest taka inwestycja, gdyby powstała w Żaganiu, czyli budownictwo mieszkaniowe, mieszkania w tej lokalizacji, to tylko uatrakcyjnia nasze miasto.
Czas płynie nieubłaganie, a każdy z mieszkańców interesuje się tym, jakie predyspozycje ma dany kandydat. Panie Sławku, proszę powiedzieć nam, czym zajmował się Pan po ostatnim opuszczeniu fotela do dnia dzisiejszego? Mam na myśli fotel burmistrza.
Przede wszystkim, z czego jestem dumny, zostałem przedsiębiorcą. Nie czekałem. No politycznie, nie jestem związany, nie byłem związany z żadną opcją polityczną. Stworzyłem kilkanaście spółek prawa handlowego. Zajmuję się od tych 11 lat takimi działalnościami jak innowacjami. Zajmuję się oceną projektów innowacyjnych, finansowaniem tych projektów innowacyjnych, finansowaniem i budową odnawialnych źródeł energii dużych. Mogę się pochwalić, że zbudowałem kilka lat temu największą elektrownię słoneczną wówczas w tej części Unii Europejskiej. Koszt blisko pół miliarda, to jest 5 budżetów Żagania. To jest 5 budżetów Żagania i ja ze swoim zespołem to zbudowałem, i ja to nadzorowałem i ja pozyskałem te pieniądze. I sprzedałem, i teraz ona służy i mamy tańszy prąd, bo on byłby już Bóg nie wiem jak, jakby nie było takich elektrowni w tej naszej ojczyźnie. I to jest bardzo ważne. Żagań musi wejść w tą ścieżkę tego OZE, tego odnawialnych źródeł energii. Dzisiaj przedsiębiorca, szanowni państwo, jak nie będzie miał dostępu do zielonej energii, którą ja zbuduję, to nie będzie inwestował, proszę mi wierzyć. Dzisiaj musi być dostęp do zielonej energii dla przedsiębiorców. A my, mieszkańcy, dzięki temu, że Żagań będzie zielony i energetycznie inny, innowacyjny, także będziemy płacić niższe rachunki. Oprócz tego oczywiście się dokształcałem, jestem sądowym mediatorem i negocjatorem, z czego jestem dumny. To jest następne doświadczenie. Skończyłem studia MBA, czyli następny krok dokształcania w zarządzaniu, a jestem z wykształcenia magistrem inżynierem zarządzania strategicznego. Więc nie próżnowałem, a w Sejmiku Województwa Lubuskiego, gdzie byłem radnym i reprezentowałem także mieszkańców miasta Żagań, pochwalę się, bo udało mi się tak ambicjonalnie podszedłem do tego, żeby poprawić stan nawierzchni dróg w Żaganiu, w Iłowej, to się stało, w Żaganiu także, bo Lotników Walejańskich, Przyjaciół Żołnierza, Jana Pawła chodniki, to co pamiętam na szybko, ale przede wszystkim to, z czego jestem dumny, to nowe nawierzchnie dróg od Starego Żagania aż do Nowogrodu. Przez każdy z nas się wstydził tymi drogami jechać w stronę Zielonej Góry. Dzisiaj ta droga jest zmodernizowana z pieniędzy województwa lubuskiego. Dziękuję.
Wcześniej wspomniałem o tym, że kampanie wyborcze potrafią być agresywne. Panie Sławku, da się zauważyć, że ta, którą wy prowadzicie, jest troszeczkę inna. Otóż na mieście pojawiają się banery, ale nie są one wielkie, nie są ordynarne, w mojej ocenie oczywiście, a są to małe banery, na których nie ma twarzy takich epatujących, atakujących lokalną społeczność. Czy tak będzie do samego końca? Jak to wygląda?
Szanowni Państwo, no, jak już wspomniałem, jestem tutaj, bo zebrał się wokół mnie zespół, który przekonał do kandydowania, do tego, że Żagań należy zmienić, że te 11 lat miasto, no niestety trzeba to przyjąć, bo to wszyscy mieszkańcy zwracają na to uwagę, miasto się toczy w drugą stronę niż no, powinno się rozwijać. I zespół jest najważniejszy. Stąd kampania jako Drużyna Kowala, na którą bardzo zapraszam. Hashtag Drużyna Kowala na Facebooku, czy Sławomir Kowal na Instagramie. I pokazujemy zespół. My jesteśmy zespołem, zgranym zespołem. Jest nas dużo, bo to są ludzie, którzy chcą. Oni nie muszą, oni chcą. Tu nie chodzi o diety, o których bardzo często rozmawiamy. Tu chodzi o to, że chcą zmieniać Żagań, mają z czego żyć, mają swoje firmy, miejsca pracy i tak dalej, tak? Natomiast tak, prowadzimy spokojną kampanię. Ja nigdy nie byłem zwolennikiem jakiegoś chamstwa i bluźnierstwa i nie jestem, i na pewno moja kampania i nie idzie, i nie będzie szła. Natomiast za chwilę również pokażemy kandydata na burmistrza, Sławomira Kowala, który już musi pokazać swoją twarz i będzie na banerach pokazany, ale też również w sposób taki wytonowany i w symbiozie z tą drużyną Kowala. Także bardzo się cieszę, że jest to widoczne, bo to był główny cel, pokazać zespół, bo to zespół pracuje. Jak byłem burmistrzem, stworzyłem zespół kompetentnych ekspertów do pozyskiwania pieniędzy z Unii Europejskiej. Udało się? Udało się. To zrobił zespół osób, to nie zrobiła jedna osoba. Musi być dowódca i pracownicy, eksperci, którzy będziemy wspólnie to robić, siedząc no, godzinami czy nocami w domu, ale pracować w określonym celu. Przywróćmy Żagań na ścieżkę rozwoju. To jest proste, trafiające do wszystkich, czyli wróćmy do tego, co było 11, 12, 15 lat temu. Jak Żagań, małe miasto z wielkimi ambicjami, się rozwijał, jak Żagań nie miał kompleksów innych miast, jak Żagań stworzył zespół kompetentnych pracowników w Urzędzie Miasta, jak Żagań pozyskiwał środki europejskie i był w czołówce miast aktywnych miast, które pozyskują i potrafią wykorzystać te środki z Unii Europejskiej w Polsce. Z tego byliśmy dumni i Żagań dostał jako miasto historyczne, jest przecież na dwuzłotówce. Żagań jest na dwuzłotówce. Żagań wprowadzaliśmy w 2004 roku do Unii Europejskiej i Żagań wykorzystał swoją szansę. Dlaczego później jej nie wykorzystywał i nie wykorzystuje obecnie? To już Państwo ocenicie. Przywróćmy Żagań na ścieżkę rozwoju, to jest przywróćmy Żagań do lat aktywności swojej, do tego, żebyśmy z Żagania dumni i do tego, żebyśmy my, urzędnicy, wypełniali tak swoje obowiązki, żeby Żagań był miastem wygodnym do życia.
Panie Sławku, nie byłbym sobą, gdybym nie zadał Panu takiego pytania w tym temacie, z racji tego, że ci, którzy znają mnie, wiedzą, że mam za sobą służbę w zielonym mundurze. Otóż w chwili obecnej sytuacja geopolityczna w naszym regionie Europy jest dość gęsta, mówiąc delikatnie. Spis ujawnił, że ilość schronów w kraju może pomieścić jedynie 4% populacji. Czy ma Pan pomysł na przygotowanie miasta pod kątem działania obrony cywilnej? Może wykorzystania potencjału weteranów, których w Żaganiu nie brakuje?
Tak, oczywiście, dziękuję. To jest bardzo dobre pytanie. Przypominam, że w moim programie wyborczym jest dokładnie to zapisane. Obrona cywilna musi spełniać swoje warunki, musi zabezpieczać nas, cywilnych mieszkańców. A kto jest fachowcem i kto powinien to robić? No właśnie, emerytowani żołnierze Wojska Polskiego. Jakiego wojska? 11. Lubuskiej Dywizji Kawalerii Pancernej. Przecież to są nasi mieszkańcy, to są fachowcy, którzy z niejednego pieca chleb jedli, którzy niejedno widzieli i znają się na tym. Nie trzeba szkolić, nie trzeba szukać pracowników. Ale warte podkreślenia jest również to, szanowni państwo, że przecież gdy byłem burmistrzem, ta komórka obrony cywilnej była bardzo aktywna. Zajmowali się tym właśnie oficerowie i podoficerowie Wojska Polskiego i czuliśmy się bezpieczni. Czuliśmy się bezpieczni. Żadna wysoka woda nam, że tak nazwijmy to kolokwialnie, nie podskoczyła no wyżej, tak? A mieliśmy wszelkie informacje do tego i byliśmy zabezpieczeni w magazynach na te różne ewentualności, bo Żagań jest nie tylko narażony z przyczyn tych geopolitycznych, jak cały nasz kraj, ale przede wszystkim o Żagań trzeba zadbać, bo Żagań jest otoczony rzekami. To jest rzecz najważniejsza. I też nie odsyłajmy do powiatu, który tam ma ustawowo nadzór, bo my jesteśmy w mieście i my zadbajmy o miasto, o swoje miasto. Właśnie z żołnierzami 11. Lubuskiej Dywizji Kawalerii Pancernej.
Panie Sławku, czy utrzyma Pan budżet obywatelski? Jeśli tak, to czy dopilnuje Pan doprecyzowania regulaminu, na który często narzekają mieszkańcy? Dlaczego narzekają? Wykluczenie udziału w nim spółek miejskich i instytucji takich jak szkoły czy przedszkola, których rozwojem zajmuje się magistrat systemowo, a owe stając do konkursu deklasują projekt zwykłego szeregowego mieszkańca, który nie ma takich narzędzi jak wskazane instytucje do pozyskiwania głosów.
No to jest kolejny wstyd dla urzędujących. Tak, oczywiście budżet obywatelski jest potrzebny. Jest potrzebny dlaczego? Dlatego, że to aktywizuje mieszkańców. To aktywizuje mieszkańców naszych ulic żagańskich. To jest bezwzględnie, no przecież budżet obywatelski nie jest na dopełnianie inwestycji dla miejskich spółek, szkół, przedszkoli i tak dalej. Czy też innych bzdurnych inwestycji, z którymi urzędnicy sobie nie mogą poradzić w sposób inny i cedują na dyrektora szkoły czy przedszkola. No to jest w ogóle paranoja. Tak, budżet obywatelski będzie utrzymany, jestem jego fanem, ale w innej formie. W innej formie z wykluczeniem wszystkich miejskich jednostek. Szanowni Państwo, zapraszam na stronę www.drużynakowala.pl. Zapraszam na Drużynę Kowala na Facebooku, zapraszam na Sławomira Kowala na Instagramie. Zapraszam również do zadawania pytań. One są na bieżąco i na bieżąco odpowiadamy. Drużyna Kowala to zespół kompetentnych osób z różnych branż. Jesteśmy różni, ale łączy nas Żagań, jak o czym też piszemy, no komunikujemy. To są ludzie związani z NGO-sami, to są ludzie związani z biznesem, to są ludzie związani z emerytami, rencistami, to są ludzie związani z ludźmi młodymi, to są ludzie związani z wojskiem, z 11. Lubuską Dywizją Kawalerii Pancernej. Jesteśmy różni, łączy nas Żagań. Serdecznie zapraszam. 7 kwietnia spotykamy się i głosujemy. Żagań tego potrzebuje, bo Żagań jest dzisiaj w bardzo podobnej sytuacji, szanowni państwo, jak nasza ojczyzna Polska 15 października. Zapraszam.
Finalnie, Panie Sławku, jeszcze co chciałby Pan powiedzieć innym kandydatom do fotelu burmistrza?
Dużo zdrowia przede wszystkim, bo zdrowie jest najważniejsze dzisiaj. Dzisiaj my, wy, mieszkańcy, mamy wybór i możemy go dokonać świadomie. 11 lat pokazało, kto jest kim, kto co potrafi i kto idzie pracować dla ludzi i z ludźmi, a kto udaje, że idzie pracować. Także zapraszam do głosowania.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.